Taka jest jeszcze kamera Canon.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Aneta w Belgii. Ja zabieram Was dzisiaj do sklepu z używanymi rzeczami. Specjalnie dla Was robię te filmiki, a Wy specjalnie dla mnie, jeżeli podobają Wam się te filmiki, to zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Wtedy będę wiedziała, że mam kręcić więcej takich filmików. Gotowi? To zaczynamy!
pięć euro sześćdziesiąt centów. Z taką rączką ma taki uchwyt. Zobaczcie, jaka kamera. cztery euro dwadzieścia centów. Wow. Zaszczyt to jest dla mnie trzymać takie coś w rękach. Piękna sprawa. No trochę jest tych tutaj y, aparatów. Tutaj taki jest plastikowy jeszcze. Tu jest jeszcze taka kamera na cincze. Ojej, coś fajnego naprawdę. pięć euro dwadzieścia centów. Słuchajcie, powiem wam tak, że nawet zapomniałam, że jestem głodna. No. A już jest tutaj trochę czasu. A jak takie piękne rzeczy się widzi, no to wiecie. O, zobaczcie, jaki aparat. No ten to już jest taki konkretny. Angara. Ale aparaty, ja cię. Coś pięknego. O, na zapinkę ładnie. No, tu mamy pewność, że to jest kryształowe, bo jest jeszcze naklejka. cztery sześćdziesiąt. O, jakie karafki. trzydzieści dwa euro dziesięć centów. Ta trzy sześćdziesiąt. trzy euro dziesięć centów. Dwie takie są, zielone, ładne.
Zobaczcie, w tym sklepie zawsze mi się podoba, bo można tutaj dostać prawie wszystko. Meble, porcelanę, obrazy, różne dekoracyjne starocie, a także antyki, także to jest bardzo fajne. Zobaczcie, jaki ładny nawet stolik. Ten podejrzewam będzie o, z metalem, widzicie, metalowe nóżki. Tu jest taka lampa. Ona kosztuje czternaście euro, czternaście euro, tak. Ale to widzicie już z takim kloszem. O, widzicie, nawet książki można dostać. Stolik kosztuje trzydzieści cztery euro. Tu jest taka lampka, cztery euro i taki stolik. Ten kosztuje dwadzieścia dwa euro. Ten kosztuje osiemnaście euro. No i tutaj są takie ławy. Ława taka do kawy, trzydzieści dwa euro. A tu jest jakiś stół. Taki jakby z kamienia. Bardzo, bardzo ciężki. Ogromny, bardzo duży, sześćdziesiąt osiem euro. I taka śliczna lampeczka. I tutaj jeszcze takie są. To kosztuje trzydzieści osiem euro. Tutaj dwadzieścia dziewięć. I ta ława jest tutaj fajna. Ona jest takim materiałem zrobiona jakby ze skóry. Także drewno, skóra. I tutaj piękny taki koszyk. Zobaczcie, jaki śliczny. Bardzo ładny. I on kosztuje osiemnaście euro trzydzieści centów. Tu mamy Italia, zobaczcie. Coś pięknego, coś pięknego. Bardzo mi się podoba. Zobaczcie, tutaj jeszcze mogę Wam pokazać. Tu jest taki podnóżek sześć euro. To jest materiałowe. Tutaj gazetniki są różne, ale chciałam Wam pokazać, o, tu jest coś do kuchni. osiemnaście euro. Są takie koszyczki, widzicie, chodzi wszystko, także fajne. I tutaj też jest do kuchni. Zobaczcie, jakie to jest ładne, zadbane. Taki mebelek i on kosztuje dwadzieścia trzy euro, tylko tutaj jest płytka, rewelacja. No do kuchni, żeby sobie winko położyć, jakieś owoce może. Świetna sprawa. To bym brała, słuchajcie. Ale nie potrzebuję niestety, także tego nie biorę. Jeżeli macie okazję przyjechać do takiego sklepu z używanymi rzeczami, to przyjeżdżajcie, kupujcie i to z całego serca polecam. Tak, tutaj jeszcze są szafeczki takie nocne.
Te są ładne. Zobaczcie, jakie rzeźbienia. Piękne. O, i idealnie chodzą. Śliczne. Nocne. Nocne takie szafeczki czternaście euro. Zobaczcie, ile tutaj jest popielniczek takich różnych. Takie różne rzeczy. No, zobaczcie, kolejna świeca niewykorzystana. cztery euro sześćdziesiąt centów z takim grubym knotem. To jest akurat Made in India, tu pisze. Tak. dwadzieścia trzy euro dziesięć centów.
Zobaczcie, tutaj jest też taki wybór, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o lustra. Tu jest też jakiś obraz jeszcze. A tu mnie interesuje jeszcze ten dział. A tu jaki piękny obraz w ramie, dwadzieścia pięć euro sześćdziesiąt centów. Ale tu Wam chciałam pokazać właśnie lampy. Dużo lamp jest. Tutaj jest taka do góry, ona kosztuje trzydzieści pięć euro, taka duża. I ta obok osiemnaście, ale wielkie są. Bardzo duże, a ta czarna kosztuje dwadzieścia dwa euro. Ta kosztuje osiem euro, a ta kosztuje osiemnaście euro. Ładne, takie duże, ta czerwona też jest fajna. piętnaście euro. Zobaczcie, jaka tutaj jest stara szkolna ławka. Taka, takie krzesełko, ławka. O, ale cud. No to już jest taki antyk, nie? Można byłoby powiedzieć. Fajne. A tu jest taka pojedyncza jeszcze. Ta kosztuje czternaście euro. A to tutaj podwójna czterdzieści osiem euro. A tu Wam jeszcze chcę pokazać taki kącik z meblami. I ta lampeczka jest bardzo ładna. W takie różyczki. dziewięć euro. Bardzo, bardzo zadbana. Tak, nawet Philipsa jest żarówka, także bardzo fajna. Śliczna lampeczka. Tu mam, zobaczcie, jaka wielka, ogromna komoda. Taki, taka ława jakby do kawy. Taka ława, o. Ława, szafa. <laughs> O to jaki leżak, czterdzieści osiem euro. Zobaczcie tutaj, jaki jest taki zestaw. Um, takie, no taki niekompletny, bo tutaj mamy filiżanki, tutaj mamy talerze głębokie, tutaj jest do zupy. dwadzieścia dwa euro czterdzieści, tu są podstawki. I tu mamy Made in Czechosłowacja, bo Bohema. Tak, dwadzieścia dwa czterdzieści.
No, takie niekompletne, widać te złocenia, takie przetarte. Cukiernica też bez pokrywki na górę. <laughs> Tu wchodzimy oczywiście w świat tych wszystkich talerzyków, podstawków. Też Czechosłowacja. A tu jakie są ładne, takie zielone. sześćdziesiąt centów, bardzo mi się podobają. Germany. O, zobaczcie, Made in Poland. Made in Poland, tysiąc osiemset czterdziesty piąty rok. I są takie trzy talerzyki w cenie sześćdziesiąt centów. Trzy, trzy takie. Co tu mamy jeszcze? Zobaczcie, te jakie są ładne. osiemdziesiąt pięć centów, śliczne. Francuska porcelana. Ale piękne. Raz, dwa, trzy, cztery takie sztuki. Nietypowe, fajne. O, tutaj z rybką, zobaczcie, jakie talerze z rybką. pięć pięćdziesiąt. O, kolejna ryba. Euro, euro trzydzieści. A nie wiem, co to za ryba. Jakiś potwór wodny. <laughs> Germany.
Ale ładny talerzyk niebieski i złocenia, euro dziesięć. Też śliczny. Jakieś konie. To mamy Germany. Ale zobaczcie, jakie fajne filiżanki znalazłam. Ale piękne. To kosztuje euro dwadzieścia. Śliczne. Euro dwadzieścia i są takie dwie sztuki kompletne. Są tutaj też złocenia. Już patrzymy, jeśli mi się uda. Skąd to jest? Nie ma żadnej sygnatury. Nic nie ma. Ale bardzo ładne. czternaście czterdzieści frunse. Takie malutkie filiżanki. A tu jaki dzbanek. sześć czterdzieści. Do tego cukiernica. I też takie delikatne są te filiżaneczki malutkie. To jest yy, Bawaria. Bawaria, tak. Tutaj mamy Bawaria również. Aż Human.
Côté, il y a des fringues. Elle est belle aussi. Elle on avait trouvé à la maman. Elle est magnifique, c'est aussi belle. Oui, elle est belle. vingt et un euros. Ah ouais, c'est vingt et un euros. Mais je sais pas si c'est tout ou c'est que ça, parce qu'apparemment, il est tout marqué. Ouais, c'est tout, je crois. Tout le service. Ouais, c'est tout le temps les mêmes étiquettes. seize pièces.
A, Czes- Czechosłowacja.
Tout ça. En fait, faut qu'il soit le même numéro. Pour que c'est avec, tu vois, vingt et un. Donc, il y a plusieurs vingt et un. Comme là, il y a vingt-trois, vingt-trois, vingt-trois. Mais à part que lui, c'est deux soixante, c'est cinq et c'est ça là. À part.
Tu jeszcze też jest taka fajna patera, dwa sześćdziesiąt. To jest Royal Decor. Bardzo ładna, dwa sześćdziesiąt. Tu jest jaka waza, pięć pięćdziesiąt. Bawaria.
No, zobaczcie, polski produkt Polandy. Taki mlecznik, bardzo ładny. Dobry stan. Nawet bym, nawet bym powiedziała, że bardzo dobry. Piękny, piękny mlecznik. Dobra, idę zobaczyć jeszcze tutaj na meble. Co tutaj jest ciekawego? Jakieś szafki, szafki, szafki. No i widzicie, to są takie komplety, stoły z krzesłami. Tutaj jest ładna szafa, ta jest ładna. pięćdziesiąt siedem euro kosztuje, a obok ta kosztuje trzydzieści sześć. Że całkiem ładne. O, widzicie, taki stół kosztuje on siedemdziesiąt dziewięć euro i krzesła siedemdziesiąt cztery euro. Także musicie liczyć osobno stół, osobno krzesło. Są ładne krzesła, pięćdziesiąt sześć euro i sześćdziesiąt osiem euro taki stół. Tu jest też ładna szafa, podoba mi się. trzydzieści osiem euro, bardzo ładna. Ładny kolor ma. Zobaczcie, co jaka jest ładna kanapa, taka szara, w miarę zadbana, ale nie widzę ceny. Co tutaj możemy jeszcze zobaczyć? A ta szafa już od długo, długo stoi. Coś się nie może sprzedać. Szkoda, bo jest ładna. Zobaczcie, jakie tutaj są fotele, pięćdziesiąt osiem euro. Takie dwa bordowe fotele. Ten jest ładny, ten czerwony taki. O. I czerwony dziewiętnaście euro. Ciekawe, ciekawe. Tutaj takie łóżka różne i duże, wysokie szafy. Ta jest. Ta kosztuje szafa pięćdziesiąt osiem euro. Fajne klamki ma, słuchajcie. O, takie leciutkie bym powiedziała. Leciutka szafa, taka bardzo fajna.
Trzydrzwiowa. I obok tutaj mamy taką szafę, ale nie wiem, w jakiej cenie jest, ale śliczna jest. Bardzo ładna, w rąby. Podoba mi się. Ale ta jest jeszcze ciekawa, zobaczcie. Ta jest jeszcze ciekawa, zobaczcie, takie jaszczurki. Takie jaszczurki tutaj są. Ciekawe te uchwyty. No i takie półki tutaj są. Kurczę, wiecie co, to jest taki... To jest kolor, bo ja widzę tutaj w kamerze, że kamera tego nie oddaje. Być może o, z daleka to jest taki bordeaux. Bordowy taki kolor, taka, wiecie, czereśnia. Czereśnia wiśnia, o, tak bym powiedziała ten kolor, o. Czereśnia wiśnia, bo widzę ten kolor. Kamera nie oddaje tego koloru, tak jak widzę, chyba że z daleka, ale szafa jest całkiem fajna. Nie, nie oddaje tego koloru za bardzo. Taka soczysta wiśnia, czereśnia. No i zawsze jeszcze możecie kupić dywany. Tutaj jest taki jeden olbrzymi, on kosztuje czterdzieści dwa euro. Jeżeli ktoś lubi i nie ma alergii, to można skorzystać z dywanów. O, tutaj jest jaki wypoczynek. sto cztery euro, widzicie? sto cztery euro. Ta ława jest też taka fajna, dwadzieścia trzy euro. Tutaj takie ciemne biurko, czterdzieści osiem euro. Zobaczcie, jaki kluczyk tam jest taki, widzicie? Ładny dywan czarny. A tutaj są fajne takie półki. czterdzieści sześć euro. Fajny kolor nawet. Taki jakby a la beton przypominało, nie? A może wam zbliżenie zrobię, widzicie? A one są wysokie. I tu jest jeszcze taka szafa. Witryna sześćdziesiąt osiem euro. I tu jest jeszcze taki zakątek pokazany. Gdyby ch-, ktoś chciał kupić taki właśnie dywan, krzesła. Dywan, krzesła, stół. O, widzicie, też jest taka komoda, lampa. Stół kosztuje sześćdziesiąt dziewięć euro. Na osiem osób, no to nawet, nawet. sześćdziesiąt dwa euro. I tutaj jest taka gitara.